Siemanko, siemanko, jestem vertez, witajcie w kolejnym odcinku z Murder Mystery. Słuchajcie, bo tutaj ostatnio e, mówiłem w filmie, że mało osób lubi to oglądać, a ja lubię w to grać, no taka jest prawda, także słuchajcie, wszyscy, dosłownie wszyscy, którzy lubicie to faktycznie oglądać, że wbijacie chętnie na te Murder Mystery, stawcie łapeczkę w górę, żeby tutaj YouTube sobie ogarnął, że jednak, że jednak to jest fajna seria i żeby, żeby ten film był trochę, tak, tak trochę bardziej, wiecie, wy, wysyłany, aktywność zawsze dzięki temu urośnie, a być może natrafimy tutaj na nowych widzów, którzy jeszcze tutaj kanału nie subskrybują, którym też może się ten tryb spodobać i, i będzie wtedy mega fajnie. Także pamiętajcie, jeśli lubicie jakąś serię, zostawiajcie te łapki w górę od razu najlepiej, żeby ta aktywność po prostu jak najszybciej sobie tutaj rosła i będzie naprawdę w gitesik. O, tak to powiedziałem, jest ze mną Nondoran.
Cześć, cześć.
I ktoś mnie zabił właśnie w tym momencie. <laughs>
No masz? I...
Jakiś zielony typ, słuchaj, chyba. On, on z łukiem lata, ale to tak... Nie wiem.
Mhm. Na dole?
Dostałem dzitka. Właśnie na dole padłem. God damn it. God damn it, to ja... To, a to ja robię pauzę. Czekajcie, wznowiłem nagranie, słuchajcie, bo tutaj Nondoran też padł i też nie, nie było widać mordercy, tak nagle, słuchajcie, chyba jakiś cheater z niewidką tam biegał.
Tak.
Ja pitole, co tu się wyprawia?
Mm.
To są normalnie dzikie akcje, takie, których normalnie nie wyczujecie, a się dzieją. Ja tak uważam. <gasps> Czy ty to widzisz? Odwróć się.
<laughs>
<laughs> Let it go.
Ojej.
Let it go.
Co się zadziało?
<laughs> Dobrze, dobrze.
Co się zadziało?
Wiesz, ja tu zaczynam wkręcać, że normalna gadka dalej leci, no nie?
Jak, jak powiedzieć... Czy ty...
A tu patrzę, ty nie muszę nawet.
Tak, tak, tak.
<laughs> Dobre, dobre.
Hmm.
To się zastanawiałem, podlecieć do ciebie i tak cię scheheszkować, czy coś?
Najłatwiej chyba na...
<laughs>
Jezus, ile tu ludzi. Tutaj. I... Tak.
No. Trochę jest, trochę to, to, to jest trochę słaba mapa pod zabijanie, bo jest otwarty teren.
Chciałoby się.
To jest przypałowe tutaj.
Mhm.
I wszyscy na środku biegają. I to dosłownie wszyscy. <laughs> Prezenty zaczęły pojawiać się po mapie.
Mhm.
Dobrze, Nondoran, dobrze, bardzo dobrze sobie radzisz.
Masz?
Bardzo dobrze sobie radzisz. Który to ma łuk?
Już nie ma łuku.
A pilnujesz tutaj? Dobrze, dobrze, dobrze.
Znaczy, nie pilnuję, tylko tak akurat widziałem, że gość się wspinał po łuk i to, to, to.
Mhm. Okej. Okay. O, stunty. Stunty lecą.
O, oni. Ale te stunty są fajne, bo właśnie zapędzają ludzi do... Co się stało?
Detektyw padł.
Co tam masz, dymy jakieś?
Mhm.
Okej, to uważaj.
Znaczy detektyw zabił y, tego, zwykłego człowieka.
A, randoma?
Tak, i dlatego zginął, bo ten random szedł w jego stronę. <laughs>
Okej.
Dobra, na razie jest git, bo chyba mnie nikt nie widział. Nie wiem jak ciebie.
No ja, ja tak trochę chamsko, bo on był ze środka, zdjąłem paru typów. Ale tak to kurde...
Mhm. O, prezent. Jej.
No ktoś odbierał prezent i go zdjąłem.
I...
Ktoś za tobą idzie. Jakby coś na górę. Ale już nie idzie.
Aha, no właśnie widziałem twój nick, myślałem, że to on. Zapomniałem, że tu nie widać.
Ja sobie z łukiem biegam, jak śmieszek. Śmieszek Andrzej. Idę na drugą stronę.
Mhm. Właśnie tam jest na górze typ.
Mhm.
Nie wiem, czy on z łukiem może nie być. Tam jest to, na lewo.
Gdzie? Wow.
O. <laughs> Tam.
A tam na lewo?
O panie.
Już nie ma go.
A tu na dole...
<laughs> O, cyk się pokazało na czacie. I cyk, dwójeczka.
Na, na dole detektyw jest. Na dole łuk jest.
A, mogłem go zdjąć, kurde.
E, I on wie chyba.
Wie, że ty?
Właśnie on chyba wie.
Czy, czy ja?
Tak. Znaczy wie chyba, że obydwoje, bo strzelał do mnie, a ty byłeś koło mnie, więc...
Ja go nie widzę. O, się przestraszyłem. <laughs> A to ty. O, nad nami w tym budynku. Ktoś tam śmiga.
Hm.
Dawaj złoto, ty. Ja się boję, że zaraz... O, już, już ktoś spucował, już ktoś spucował.
Lucifer.
Kurde, ja ci dam Lucifera, typie. Który to ten Aaron?
Oszołomił mnie. Co za to?
To jest jakiś, kurde, taki ze śmiesznym ryjem. Dobra.
<laughs> Już jeden detektyw, detektyw nie żyje, nie wiem, który to.
Zabiłeś go?
Ale...
Świetnie, świetnie.
Na górze jest typ. Tam, nad tobą.
Nade mną? Jak to nade mną?
Nie, tu przed tobą, tam gdzie celowałeś, czarny taki.
Wow. No to tak, to widziałem. Ktoś tu strzelił.
Tak, ten typ strzela cały czas w nas. On wie. On wie.
Jak tam wejść na górę?
Masz prawie.
Jakbyś mógł zdjąć tego z dachu czarnego, to będzie świetnie. O, dobra.
Leży.
Super.
<laughs> Akurat. Tylko, no niestety. Nie masz? Tamten unika.
Ej, mało czasu, dobra.
No nie.
Na, na chama trzeba lecieć. Kurde, na czas nie patrzyłem, no.
Uważaj, strzał. Masz.
Aj ty kurde, uciekaczu.
No nie. A dwie osoby zostały akurat, no.
Uciekacz. Uciekacz. Ale mu napisałem. <laughs> Ta mapa kurde jest, jest troszeczkę za duża jak na ten otwarty obszar, bo naprawdę problematyczne było.
Nie wiem.
<laughs> Ale spoko.
Nie no, chyba dużo killi było. Dwie osoby się ostały.
Ty, no tylko dwie, dwie osoby zostały. To, to, to i tak, i tak spoko.
A my też przeżyliśmy.
No.
Jakby było więcej czasu, to pewnie byśmy ich zabili.
No, bo tam już na tamtego leciałem, on już tam miał problem, <laughs> bo widziałeś, że uciekał. Masz ciacho?
The cake is lie. Tak, tak jest to osiągnięcie?
No, to w ogóle. Cała gra polega na ciasteczku. Portal.
No. No, no, no.
Ops. Dobra, oczekiwanie. Alright. To pauza. Czekaj, nie, nie, nie wznowiłem nagrania i gadam. E, no. <laughs> Mam detektywa, także jak będziesz widział jakiegoś mordercę, to tam daj znaka.
<laughs> Mm.
To jest zielony Power Ranger.
Daję znaka.
No spoko.
Yy.
<laughs>
Daję znaka, bo nie żyje. Yy, tylko nie do końca wiem kto.
No to miło, to ja też pewnie zaraz padnę.
Yy.
<laughs>
Wydaje mi się, że coś z zielonym miał, ale nie jestem pewny.
Zielony Power Ranger?
Może... Yy.
Minął mnie, ale to, to nie ten.
Nie, nie, nie. No właśnie.
Ale jest też inny zielony. Zielony jest też żółw.
Wiesz co, mógł to być też Steve i... Tak, Steve'ek, na dole jest.
Steve'ek.
Na środku, na dole jest. O, ten.
Kurde, nie trafiłem.
To jest dokładnie ten. Ja właśnie jestem...
O, na plecy. No i Alex, no ja pierdzielę, ekipa nubów, no nie. <laughs> Nuby mordercy, o nie.
<laughs> Alex i Steve.
Idę stąd, cześć, miło było. <laughs> Steve'ek i Alex mordercy po prostu.
Wiesz co, tak kątem oka zauważyłem właśnie to spodnie tego, ale nie byłem pewny, czy to był on, czy nie.
O nie. Mm.
Tylko wolałem nie dawać fake info.
Co się wyprawiało? Normalnie, ja nie wiem. <laughs> Najgorzej.
Ty, a jakby taki pomysł.
O. No.
Na następnym y, Murder Mystery ogarnąć większą ekipkę i żeby wszyscy mieli twojego skina.
Mhm. No.
Przecież to będzie genialne. Ktoś z nas jest mordercą i wtedy oni kompletnie nie wiedzą, co jest pięć. Nie wiedzą, którego zabić.
Tak, tak. <clears throat> To w sumie spoko pomysł. A, ktoś tu umarł, ja tu sobie biegam jakby nigdy nic. Ups, muszę uciekać.
Bo się kręcę w złych miejscach. Hops, hops, hops.
Mhm.
<laughs> Oddawać złoto. Marcepany. Hop, hop, hop. No patrz, kradno ziko mi tutaj normalnie. Oddawać zikosy. No nie ma. Prezenty na mapie.
A jak nie, nie jesteś detektywem, a kogoś zastrzelisz, to też giniesz.
Tak. Detektyw też w sumie jak kogoś zestrzeli, to ginie.
No to genialne. No wiem, to wiedziałem bo poprzednio, tylko nie wiedziałem, czy...
Mm. Można fejkować, kto jest <laughs> mordercą. <laughs>
Nie jestem pewny, czy ten czarny ktoś za...
Pierwsza scena na ulicy, stanty. O nie, gościu w, w bluzie Moro jest mordercą. Uważaj, uważaj, uważaj. Lepiej tam nie idź. Bluza Moro. Murder one. Bęk. Dobra, chyba stanty już poszły. Czysto. Ale kombo złota dostałem.
O matko, ja centralnie stałem koło niego, ale on mnie nie widział, a ja jego nie widziałem.
<laughs>
Się mówi, że był za moro.
Tak, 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 bluza Moro.
Strzeliłem, ale...
A nie, to jest taki Adidas, on cię goni.
A, nie go. Właśnie wiem.
Mógłbym, mógłbym spróbować strzelić, ale...
Zauważyłem. Dawaj, próbuj, bo on mnie zabije.
O, z jego lewej strony poleciało, bo... No trudno.
Dobra. Jest. Ale przestał mnie gonić, bo strzeliłeś do niego.
E, napisz na czacie Adidas shirt.
I... A...
Adidas Moro. Dobra.
Tylko jak on ma nick?
Nie wiem nawet. Pyk. Hm.
Na środku jest i to on już się nie kryje.
No bo został spocowany, nie?
Mhm. No tylko też może być inna osoba z mora, no nie?
<laughs> Ma czapeczkę. To jest Pixelastomate.
Hmm.
Dobra. Spłucowany, biegnę obok niego i lecę dalej. O, został zabity. <laughs>
Jak przykro.
No. Było nie pisać, że Lucifer mur, bo teraz ja będę pisał. <laughs>
No. Ale cóż, no jak gra dopuszcza taką możliwość, to why not?
No. Wchynot, wchynot. Dobra, mam kolejny łuk.
Mnie zastanawia jedno.
Gdzie ten murder kolejny?
Bo jedyna osoba, która zabijała, to właśnie ten.
A może drugi się boi i nie, nie zabija.
Ty, a może stoi A F.
Wow, czekaj, bo alta wcisnąłem niechcący. <laughs>
Bo widzę jednego gościa, który trochę jest w dziwnym miejscu. Nie, ktoś zginął. Oczywiście.
Czyść gdziekolwiek jesteś. Jaki Steve'ek śmieszny.
Znaczy nie do ciebie, bo ten typ był A F K, po czym nagle się zaczął ruszać, patrzeć, a do, do niego zacząłem klikać.
No strzel. Jakiś Steve'ek strzela do jakiegoś typa, to może on.
Albo ten Steve'ek.
Jakiś slow motion ten Steve'ek, ty. <laughs>
<laughs>
Czas, czas się kończy, a morderca sobie siedzi.
No. Zobaczymy, kto to był taki.
Tak zaraz pewnie podleci do mnie o ten o i będzie mordercą.
No albo ma takie cheaty, że na jedną sekundę wszystkich zabije naraz. I tak będzie.
Taki teleport do każdego i pa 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 pach.
Tak, na, ple- na plecy centralnie każdy.
W Dead by Daylight widziałem takie akcje. Gość odpalał piłę i się tepał do wszystkich. <laughs> I wszyscy w jednym momencie padali. <laughs> G G.
Mi.
Eee, to kto to był?
To był.
sześć killi miał. dwadzieścia jeden Berby. A, to jakiś, jakiś ptako, Pokemon, no coś tam. Tego nie widziałem nawet na mapie.
Ja też nie, <laughs> nie spotkałem go.
<laughs> To chyba dobrze. <laughs> Wait.
A!
Let's do this! Let's do this! Niewinny! Let's do this! Tak, lecimy.
O matko.
Let's go, let's go. Co? Co, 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 co? To była tajemnicza przerwa.
Głośno. <laughs>
Wypiłem podczas tej przerwy siedemnaście energetyków. Jeszcze żyję, także słuchajcie, lecimy z tematem. <laughs> Nie no, że...
Zdecydowanie.
Nie no, żartuję. Ale lecimy. <laughs> Lecimy. No Doran, no Doran powiedział, że tamta arena, na której zrobiłem pauzę, była słaba i żebyśmy poszli dalej, to poszliśmy dalej i trafiliśmy na lepszą mapę, co mi się w sumie podoba i zaraz pewnie umrę i mi się nie będzie podobało i to będzie mega, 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 mega słabe, ale wiecie, łapeczkę w górę trzeba zostawić.
Mm. Tak, tak.
Trzy złota, jej! Wiedziałem, że tu się coś będzie chowało. Albo człowiek, albo złoto. Tam jest zawsze kryjówka życia.
Co za człowiek?
Punchman.
O nie!
Co?
Yy, jakiś taki z głową chyba... Yy, tak, Turbo He- Hero chyba jest.
Z jaką głową?
I no Turbo Hero, zobacz sobie niego.
A, Enderman, dobra.
No, chyba tak, ale wydaje mi się, że widziałem w jego ręku miecz. Tak, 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 sto procent.
Turboman, Turboman.
Możesz, możesz go spucować, jak chcesz. <laughs>
Jak on tam?
Turbo Hero.
Turbo! Turbo Hero Murder! Ha ha ha!
No i... Ty, ja już wiem, skąd kojarzę tego skina. To jest skin tego, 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 jak on miał.
Ale czyj skin Michała?
I... No.
No to One Punch Man. Nigdy nie oglądałem. Ale chyba to to.
A, no tak, tak, tak. Tak, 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 tak. Ja też nie oglądałem, ale...
Ale w memach był, to, to, to się liczy. <laughs>
No.
Kiedyś było z nim jakieś, jakieś memy, nie, nie pamiętam już, ale to tak z rok temu, coś takiego. Mam łuk!
I nie zdążyłem puścić strzały i mnie One Punch Man, znaczy ten, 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 no, no, no.
Super.
No! Jesteśmy na kolejnej ręce, tamten turbo, coś tam Hero padł, na szczęście, ale Dondoran też padł, także przeszliśmy na kolejną arenkę, jaką jest akwarium, będziemy rybkami w morzu pełnym zdradzieckich morderców i Just, Jeff the Little Fish tu dalej widnieje. I o, ta rola mi się podoba, o, no. A, ale na tej rundzie, słuchajcie, ta runda ma swoje takie, takie, nie wiem, kurde, nie wiem jak to nazwać, tą rundę, ale w niej jest coś takiego, że bardzo często się zdarza, że jak się tylko zaczyna runda, to trafiam na mordercę i padam.
Detektiwo?
Nie wiem o co chodzi, ale tak bardzo często mi się trafia na tej rundzie.
Na tej mapie.
Tak, na, na tej mapie.
<laughs>
No na tej rundzie, no, halo. No, nie, nie, nie. Nondoran porobił, słuchajcie. Michał był jednym mordercą, a drugim był ten kaktus, który mnie zabił, zły i niedobry. <laughs>
Zjadły go piranie.
I tak go zrzucić w piranie, jak mogłeś. Mojego wspierającego.
No cóż, poprzednio się fokusował, więc teraz yy, tak.
<laughs> Oddałeś, rozumiem.
Dokładnie.
<laughs> Okej. Jak to woli.
Ma teraz nauczkę swoje.
Tak, tak to jest.
O, ktoś był awka, przed nim stało złoto. <laughs> Unlucky.
To, to w sobie takie dobre.
Zobaczymy, zobaczymy. A teraz ten gość ma cały skin ze stone'a i będzie gdzieś stał przy stone'ie. Co za typ.
Mm. Co? Już mordercę zabili?
A to, a to był ten Baroxon, to wiesz kto.
No.
On jest chyba u nas w party.
No jest, jest.
Poza tym. Stanął sobie gdzieś na cobblestone'ie i sobie stoi. O, jakaś jatka.
Jestem mordercą, chodź po łuk.
Uuu. Ale takim z wyboru, czy takim, że tak się, tak się wydarzyło?
Tak wyszło.
To ja, ja będę udawał, że...
To wracaj tam, wracaj tam, wracaj, tam jest łuk, tam jest łuk, wracaj, wracaj, wracaj.
Kilki. Wiesz, bo ja nie chcę ten, żeby nie poszedł jakiś report czy coś. Gdzie ten łuk jest?
No, a, ktoś już musiał zabrać. No tam właśnie był łuk.
Ale to chyba ten...
A, Michał zgarnął, no dobra.
No chyba tak.
Okej. Mhm. Braxton nikogo nie zabił, wiesz, jako morderca i umarł.
Dobra, ja i tak mam.
<laughs> Jaki przypał, ja już jedenaście fragów mam.
Masz? Idzie gość do ciebie tam.
Tak?
Wchodzi tam, tam gdzie byłeś przed chwilą. Tam gdzie zabiłeś tylu ludzi.
Okej. Okay. Mhm. Oni już mnie widzieli, bo ja sobie poleciałem na... Uważaj, uważaj!
I tutaj przy kolejce jest jeden gość.
Mhm.
Koło mnie. Co poleciałem tam, gdzie poleciałem.
Jest łuk, na samym środku jest łuk na górze.
To uciekaj ze środka, żeby nie było, że razem.
Tak, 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 tak.
Okej.
Ja gonię ciągle tamtą jedną osobę. Bierz ten łuk, bierz ten łuk.
Okay. Ja mam, mam.
Dobra. <laughs> Ten ucieka ciągle przede mną. Elo! <laughs> Taka ucieczka życia była normalnie. <laughs>
Mhm. Common gift.
Że szok.
Legendary.
piętnaście kili już mam.
<laughs> Sieka.
Sieka na całego. Jest! Jest!
Znaczy,
Jak się wcelował we mnie! <laughs> Jest! O nie.
nie chcę nic mówić, ale zostaliśmy sami. W sensie Michał?
Dajcie fraga, please. <laughs>
E, czekaj, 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 pokażę ci taką fajną sztuczkę.
No.
E, tylko gdzie jest Michał?
Nie, nie wiem.
<laughs> Możesz się domyślać, co chcę zrobić.
<laughs> Chcecie się zastrzelić. Dajcie fraga, to będę miał osiemnaście fragów. Będzie cała, cała arena w double lapie.
O, jest na środku.
Berek gonisz.
Coś.
A, a on się tak skampił w tył, ja myślałem, że to ktoś postawił.
<laughs> O nie, będę uciekam. Uciekam.
<laughs>
Będę, robię déjà vu.
Déjà vu?
O nie. <laughs> No.
<laughs> Czyli osiemnaście fragów. Da się to zrobić!
I...
Ej, ale zauważyłeś znowu najlepsza akcja na koniec.
No masz. Jak zwykle. Tak jak w Foreście ostatnim.
No. Kurde, double upa samemu pocisnąć. Dobre, dobre. Znaczy, no, no wiem, że jakby, jakbyście mi fory nie dali, to pewnie by mi nie wyszło, ale, ale fajnie wyszło, nie?
Ja nie wiem, o co chodzi.
<laughs> Uciekam na chawa. Kurde, to była naprawdę elegancka runda. Dziękujemy wam za oglądanie. Jeśli odcinek wam się podobał, zostawcie koniecznie łapeczkę w górę, dodajcie film do ulubionych, udostępnijcie na fejsie. I ten, trzymajcie kciuki za mojego kompa, żeby się naprawił, bo teraz ciągle na zapasowym ciskam. To jest w ogóle Minecraft, na którym nagrywałem parę lat temu teraz. Dokładnie ta konfiguracja odpalona, także śmiechowo, śmiechowo. No i te, tyle. Na razie, cześć. Yo, yo!
Hejo!
Cześć.